Witajcie, moi drodzy, w tym wyjątkowym miejscu, gdzie serca spotykają się z nadzieją, gdzie niemożliwe zaczyna szeptać o możliwościach. Jeżeli czujesz się przytłoczony labiryntem problemów, jeżeli masz wrażenie, że znalazłeś się w sytuacji bez wyjścia, to wiedz jedno: nie jesteś sam. Dziś zanurzymy się w modlitwie, która jak potężny strumień jest w stanie rozplątać nawet najciaśniejsze węzły naszego życia, te, które wydają się być nie do rozwiązania. Zostań ze mną, bo to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić Twoje postrzeganie nadziei i Bożej interwencji. Wyobraź sobie przez chwilę sznur. Piękny, długi sznur symbolizujący Twoje życie. Na początku gładki, nieskazitelny. Ale z czasem pojawiają się na nim węzły. Jeden maleńki węzełek symbolizujący drobne rozczarowanie. Potem drugi większy związany z trudną decyzją. Aż w końcu pojawiają się wielkie splątane supły, tak ciasne i skomplikowane, że wydaje się niemożliwe, aby je rozplątać. To mogą być węzły finansowe, które zaciskają ci gardło. Węzły zdrowotne, które odbierają ci siły i radość życia. Węzły relacyjne, które ranią twoje serce i burzą spokój. A może to węzły wewnętrzne, lęki, niepewności, poczucie winy, które paraliżują twoją duszę. Czy znasz to uczucie, gdy stoisz przed takim węzłem bezradny, patrząc na niego i nie widząc żadnego rozwiązania? Chciałbym, żebyś wiedział, że rozumiem to doskonale. Sam wiele razy czułem ciężar takich nierozwiązanych spraw. Właśnie dla takich momentów, dla takich węzłów jest dzisiejsza modlitwa, modlitwa do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Nie jest to zwykła modlitwa, moi drodzy. To wołanie serca, to akt głębokiej wiary w orędownictwo tej, która od wieków jest naszą pocieszycielką. Tej, która jako Matka Syna Bożego ma moc dotknąć najgłębszych zakamarków naszej duszy i pomóc nam w sprawach po ludzku niemożliwych. Wielu ludzi na całym świecie doświadczyło już jej cudownej interwencji. Ludzie, którzy tak jak ty i ja czuli się zagubieni i bez nadziei. Ludzie, którzy w końcu znaleźli ukojenie i rozwiązanie tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał. I chcę, żebyś uwierzył, że to samo może stać się twoim udziałem. Twoja historia nie kończy się na tych węzłach. Twoje życie jest przeznaczone do czegoś znacznie większego, do radości, do pokoju, do wolności. Pamiętam historię pewnej kobiety, Marii, która od lat zmagała się z chroniczną chorobą. Lekarze rozkładali ręce, mówili, że nie ma już dla niej nadziei, że musi nauczyć się żyć z bólem i ograniczeniami. Jej życie było jednym wielkim węzłem cierpienia i rozpaczy. Każdy dzień był walką, a każda noc przynosiła tylko bezsenne godziny wypełnione strachem. Maria czuła, że jej dusza jest w potrzasku.
Zaczęła tracić wiarę we wszystko, w życie, w przyszłość, w Boga. Pewnego dnia przypadkiem natknęła się na obraz Matki Bożej rozwiązującej węzły. Spojrzała na niego i coś w jej sercu drgnęło. Czuła, jakby ktoś szeptał jej, że jest jeszcze nadzieja. Zaczęła się modlić. Początkowo z rezygnacją, z wątpliwościami, ale z czasem z coraz większą wiarą i ufnością. Prosiła Matkę Bożą, aby rozwiązała węzeł jej choroby, aby przyniosła jej ulgę. I wiecie, co stało się? Powoli, stopniowo jej stan zaczął się poprawiać. Lekarze byli zaskoczeni, nie potrafili tego wytłumaczyć. Maria odzyskała siły, ból ustąpił. Jej życie zostało cudownie uzdrowione. Ten węzeł, ten ogromny supeł cierpienia został rozplątany. I to jest właśnie ta obietnica, którą niesie ze sobą ta modlitwa. Ale jak to działa? Może zastanawiasz się, jak modlitwa może rozplątać realne problemy? To głębsze niż myślisz. Nasz umysł, nasza podświadomość jest niezwykle potężna. Kiedy modlisz się z wiarą, aktywujesz w sobie głębokie pokłady nadziei i ufności. To zmienia twoje myślenie zorientowane na problem na myślenie zorientowane na rozwiązanie. Modlitwa do Matki Bożej Węzłów to nie tylko prośba, to również akt zawierzenia. Oddajesz jej te ciężkie, splątane supły w jej ręce w wiarę, że ona jako matka najlepiej wie, jak je rozplątać. To jest rodzaj psychologicznego i duchowego resetu. Zrzucasz z siebie ciężar kontroli nad tym, co wydaje się niekontrolowalne. Uwalniasz się od paraliżującego lęku i dajesz sobie pozwolenie na przyjęcie Bożej łaski. To jak otwarcie bramy w umyśle dla nowych możliwości, dla natchnienia, dla drogi, którą wcześniej nie widziałeś. W ten sposób Matka Boża nie tylko wstawia się za nami u Boga, ale także działa w naszych sercach i umysłach, przygotowując nas na przyjęcie rozwiązania. Chciałbym, żebyś pomyślał o węzłach w Twoim życiu. Niechaj ten moment będzie chwilą szczerości. Czy to problem finansowy, który spędza Ci sen z powiek? Długi, które rosną i wydają się bez końca. Czy to trudności w pracy, obawa przed utratą posady albo niemożność znalezienia satysfakcjonującego zajęcia? A może to węzły w rodzinie? Konflikty z bliskimi, z mężem, żoną, dziećmi, rodzeństwem. Splątane relacje, które zamiast przynosić radość, przynoszą ból i rozczarowanie. Czasami węzły są bardziej osobiste. Poczucie samotności, brak poczucia własnej wartości, nieumiejętność wybaczania sobie albo innym. To wszystko są węzły. I każdy z nich ma moc zniewolić naszą duszę. Ale my dziś razem nauczymy się, jak je oddać.
Pismo Święte wielokrotnie mówi nam o potędze wiary i o tym, jak Bóg interweniuje w sytuacjach beznadziejnych. Pamiętacie historię Jerycha? Miasta z potężnymi murami, które wydawały się nie do zdobycia. Ale dzięki wierze i posłuszeństwu Izraelitów te mury runęły. Albo historię Jezusa chodzącego po wodzie. Kiedy Piotr próbował iść za nim, zaczął tonąć, gdy zwątpił. Ale kiedy ponownie zaufał Chrystusowi, został uratowany. To pokazuje nam, że nawet w obliczu największych wyzwań wiara jest kluczem. A Matka Boża jest naszą orędowniczką, która prowadzi nas do Syna i umacnia naszą wiarę. Ona widziała, co to znaczy zawierzyć Bogu całkowicie, nawet gdy po ludzku wszystko wydawało się niemożliwe. Pomyśl o zwiastowaniu i o tym, jak usłyszała, że pocznie Syna Bożego, będąc dziewicą. Dla ludzkiego rozumu to był absolutny węzeł. Ale ona odpowiedziała: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I ten węzeł został rozplątany. Me cante nos comentarios de onde você está assistindo e se essa mensagem está fazendo sentido para o seu coração. Isso Mistrzostwom Europy ajuda muito a entender nossa família aqui e criar conteúdos ainda mais transformadores. Kontynuując nasze rozważania, zastanówmy się nad tym, co to znaczy oddać węzeł. To nie jest jednorazowy akt. To proces. Kiedy modlisz się do Matki Bożej Węzłów, powierzasz jej swoją intencję. Ale ważne jest, abyś później w ciągu dnia, w tygodniu, w miesiącu, kiedy te myśli o problemie powracają, ponownie oddawał to Matce Bożej. To tak jakbyś za każdym razem, gdy węzeł próbuje cię ponownie zaciągnąć, mówił sobie w myślach: nie, to już jest w rękach Maryi. To jest trening umysłu, trening serca, trening wiary. Im częściej to robisz, tym bardziej utwierdzasz się w przekonaniu, że nie musisz nosić tego ciężaru sam. Że masz potężną orędowniczkę. Wielu ludzi pyta mnie, jak to się dzieje, że jedna modlitwa zmienia tak wiele. Kluczem jest połączenie wiary z działaniem. Modlitwa nie zwalnia nas z odpowiedzialności za nasze życie. Wręcz przeciwnie, ona nas wzmacnia do podjęcia działań. Kiedy Matka Boża rozwiązuje węzeł, ona niekoniecznie sprawia, że problem znika magicznie w jednej chwili. Czasem tak się dzieje. Ale częściej sprawia, że widzisz nowe ścieżki. Daje ci siłę do podjęcia trudnych decyzji. Inspiruje cię do szukania pomocy.
Otwiera serca innych ludzi, by ci pomóc. Daje ci wewnętrzny spokój, byś mógł jasno myśleć w trudnych sytuacjach. To jest jak światło w ciemnym tunelu. Tunel jest nadal tam, ale ty nagle widzisz drogę wyjścia. To jest ta transformacja, o której mówię. To jest ta nadzieja, która budzi się w sercu. Wyobraź sobie teraz taki węzeł finansowy. Długi rosną, praca nie przynosi wystarczających dochodów. Czujesz się przygnięciony. Modlisz się do Matki Bożej Węzłów. Co się dzieje? Być może dostajesz natchnienie, by poszukać dodatkowej pracy. Albo znajoma poleca ci coś, czego nigdy byś nie znalazł. Albo dowiadujesz się o programie wsparcia, o którym nie miałeś pojęcia. Albo nagle pojawia się oferta sprzedaży czegoś, co od dawna leżało w twoim domu i zbierało kurz. Albo, co najbardziej zdumiewające, dostajesz nieoczekiwany przypływ gotówki. Możliwości są nieograniczone, gdy oddajesz kontrolę w ręce Boga i Jego Matki. Węzeł nie znika od razu, ale droga do jego rozwiązania staje się jaśniejsza, a ty masz w sobie siłę, by nią podążać. Niektórzy mogą myśleć, że to tylko takie bajki dla pocieszenia. Ale pomyśl o tym, jak działa ludzki umysł. Kiedy jesteśmy w stresie, w lęku, nasz umysł jest zablokowany. Nie widzimy rozwiązań. Jesteśmy skupieni na problemie, na zagrożeniu. To tak zwany tryb walki lub ucieczki. Ale kiedy zaczynamy się modlić, kiedy oddajemy sprawę w wyższe ręce, to aktywujemy w sobie poczucie bezpieczeństwa, poczucie ufności. Nasz mózg zaczyna działać inaczej. Włączają się obszary odpowiedzialne za kreatywność, za rozwiązywanie problemów. Zaczynamy patrzeć na sytuację z innej perspektywy. To nie magia, moi drodzy, to głęboka psychologia i neurobiologia w połączeniu z mocą wiary. I to jest to, co chcę, żebyś zrozumiał. Twoja zdolność do rozwiązywania problemów jest ogromna, ale często jest zablokowana przez lęk. Modlitwa pomaga ci zdjąć tę blokadę. Przejdźmy teraz do bardziej praktycznych aspektów. Jak właściwie modlić się do Matki Bożej rozwiązującej węzły? Przede wszystkim z sercem pełnym ufności. Nie z listą żądań, ale z aktem zawierzenia. Możesz zacząć od prostej modlitwy własnymi słowami, opowiadając Matce Bożej o swoim węźle, o tym, co cię boli, o tym, co cię trapi. Wylej przed nią całe swoje serce. Powiedz jej szczerze, z czym się zmagasz. Nie musisz szukać wyszukanych słów. Ona rozumie język twojego serca. Następnie możesz użyć specjalnej nowenny do Matki Bożej rozwiązującej węzły, która jest niezwykle skuteczna i prowadzona przez wiele osób na całym świecie. Ale nawet codzienna prosta modlitwa może przynieść cuda.
Ważna jest konsekwencja i wiara. Modlitwa powinna być jak oddech, jak codzienna rozmowa z najlepszą matką, która zawsze chce dla ciebie jak najlepiej. Pamiętaj o słowach Jezusa: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. To jest obietnica. Nie ma znaczenia, jak wielki i skomplikowany jest twój węzeł. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. A Matka Boża jest naszą najwierniejszą orędowniczką u Niego. Ona zawsze słucha i zawsze wstawia się za swoimi dziećmi. Twoje cierpienie nie jest obojętne jej sercu. Jej serce pełne miłości matczynej czuje każdy twój ból, każdą twoją troskę. I ona chce ci pomóc. Ona chce rozwiązać te węzły, które wiążą cię i uniemożliwiają ci życie w pełni. Często największym węzłem jest brak przebaczenia. Czy to komuś innemu, czy sobie samemu. To jak trzymać gorący węgiel w ręku z zamiarem rzucenia nim w kogoś innego, a tak naprawdę rani się tylko siebie. Brak przebaczenia tworzy niewidzialne więzy, które krępują naszą duszę. Matka Boża rozwiązująca węzły pomaga również w tych wewnętrznych węzłach. Pomaga nam znaleźć siłę, by odpuścić, by przebaczyć, by uwolnić się od ciężaru urazy i żalu. To jest proces uzdrawiania, który zaczyna się od Twojej decyzji, od Twojej modlitwy, od Twojej woli, by być wolnym. Nie ma niczego bardziej wyzwalającego niż prawdziwe przebaczenie. I Matka Boża jest idealną przewodniczką na tej drodze. Pomyśl o tym, jak niesamowicie cenny i wyjątkowy jesteś. Jesteś dzieckiem Boga stworzonym na Jego obraz i podobieństwo. Jesteś wart miłości, jesteś wart pokoju, jesteś wart wolności od tych węzłów. Nie daj się zwieść myślom, które podpowiadają ci, że nie zasługujesz na szczęście, że twoje problemy są zbyt duże. To są kłamstwa, które chcą cię zniewolić. Pamiętaj, że twój potencjał jest znacznie większy, niż możesz sobie wyobrazić. Jesteś przeznaczony do czegoś niezwykłego. I te węzły nie zdefiniują twojej przyszłości. To twoja wiara, twoja nadzieja i twoja determinacja w modlitwie zdefiniują. Twoja historia nie kończy się na tych trudnościach. Twój najlepszy czas jeszcze przed tobą. Chciałbym, żebyś w tym momencie zamknął oczy na chwilę. Skup się na swoim oddechu. Pomyśl o jednym węźle, który dziś najbardziej cię trapi. Poczuj jego ciężar.
Wyobraź sobie go jako splątany sznur. A teraz wyobraź sobie Matkę Bożą rozwiązującą węzły. Spójrz na jej łagodne oczy. Na jej ręce, które z miłością i delikatnością dotykają tego węzła. Ona bierze go od ciebie. Ona go rozluźnia. Ona go rozwiązuje. Poczuj, jak ten ciężar ustępuje, jak napięcie odpuszcza. Poczuj ulgę. To jest obietnica jej orędownictwa. To jest obietnica jej miłości. Modlitwa do Matki Bożej rozwiązującej węzły to nie tylko prośba o interwencję, ale również lekcja zaufania. Lekcja cierpliwości. Lekcja oddania kontroli. Czasem rozwiązania nie przychodzą natychmiast. Czasem musimy czekać. Ale to czekanie nie jest bierne. To aktywne czekanie pełne ufności. Wierzymy, że Matka Boża działa nawet gdy my tego nie widzimy. Działa w ukryciu, przygotowując drogę. Działa w naszych sercach, umacniając naszą wiarę. Działa w okolicznościach naszego życia, układając wszystko tak, by ten węzeł mógł się rozplątać. To jest test naszej wiary, ale również okazja do jej wzmocnienia. I nie zapominajcie o tym, że ta modlitwa może być stosowana do każdego rodzaju węzła. Nie tylko do tych, które wydają się niemożliwe. Nawet do tych małych codziennych splątań, które sprawiają nam ból i frustrację. Do trudnych rozmów, które musimy odbyć. Do lęków przed przyszłością. Do naszych słabości. Do pokus. Wszystko to są węzły, które możemy oddać w ręce Matki Bożej. Ona jest naszą matką, która rozumie wszystko. Jej miłość jest bezgraniczna i bezwarunkowa. Pamiętajcie o słowach z Księgi Izajasza 41:10. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bom ja twoim Bogiem. Wzmocnię cię, wspomogę cię, podeprę cię prawicą mej sprawiedliwości. To jest obietnica samego Boga. A Matka Boża jest tą, która prowadzi nas do Niego, która przypomina nam o Jego miłości i Jego mocy. Ona jest tą, która wstawia się za nami, byśmy mogli doświadczyć tej Bożej prawicy, która nas podpiera. Jestem przekonany, że każdy z Was, kto słucha tego nagrania, jest tutaj nieprzypadkowo. Twoja intuicja, twoje serce przyprowadziły cię do tego miejsca. I to jest znak. Znak, że jesteś gotowy.
Gotowy, by oddać swoje węzły. Gotowy, by doświadczyć cudownej interwencji. Gotowy, by rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu wolny od ciężaru tych splątanych supłów. Nie musisz już nosić tego sam. Masz wsparcie nieba, masz matkę, która cię kocha i która chce ci pomóc. Chcę podkreślić jeszcze jedną rzecz. Modlitwa to nie tylko prośba, to również wdzięczność. Nawet jeśli węzły jeszcze się nie rozwiązały, dziękuj Matce Bożej za jej orędownictwo. Dziękuj za to, że cię słucha. Dziękuj za nadzieję, którą zaszczepia w twoim sercu. Wdzięczność otwiera jeszcze więcej drzwi dla łaski. Wdzięczność zmienia naszą perspektywę i pomaga nam dostrzec błogosławieństwa nawet w trudnych chwilach. To jest potężne narzędzie transformacji. Więc dzisiaj, moi drodzy, zapraszam Was do głębokiego aktu wiary. Do modlitwy do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Niech ta modlitwa stanie się dla Ciebie codziennym rytuałem. Niechaj stanie się Twoim kotwicą w trudnych chwilach. Pamiętaj, że każde słowo wypowiedziane z wiarą ma moc. Każda intencja oddana z ufnością jest wysłuchana. I nie ma takiego węzła, który byłby zbyt trudny dla Matki Bożej. Teraz chciałbym zaprosić Was do wspólnej modlitwy. Zjednoczmy nasze serca i nasze intencje. Powierzmy Matce Bożej wszystkie nasze węzły, te znane i te ukryte. Niech ta modlitwa będzie aktem zawierzenia, aktem nadziei i aktem miłości. Matko Boża rozwiązująca węzły, najukochańsza Matko moja i orędowniczko. Z pokorą i ufnością staję dziś przed Tobą. Widzisz moje serce obciążone licznymi węzłami, które krępują moje życie, odbierają mi pokój i radość. Widzisz, Matko, te trudności, które wydają się po ludzku niemożliwe do rozwiązania. Oddaję Ci dziś, Matko Najświętsza, ten jeden konkretny węzeł, który najbardziej mnie trapi. Oddaję Ci ten węzeł, Matko, prosząc Cię o Twoje matczyne wstawiennictwo u Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Matko Boża rozwiązująca węzły, weź w swoje ręce ten splątany supeł mojego życia. Delikatnie i z miłością rozplącz go. Uwolnij mnie od lęku, niepewności i zwątpienia. Daj mi siłę i wiarę, bym mogła iść naprzód, bym mogła dostrzec drogę, którą dla mnie przygotował Bóg. Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów moich finansowych trudności, o uwolnienie od długów i o prowadzenie do obfitości. Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów mojej choroby, mojego cierpienia, o uzdrowienie ciała i duszy. Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów w moich relacjach z bliskimi, o uzdrowienie konfliktów i o przywrócenie harmonii i miłości. Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów mojego wnętrza, o uwolnienie od lęków, uraz i poczucia winy, o dar przebaczenia sobie i innym.
Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów mojej pracy, mojej ścieżki zawodowej, o prowadzenie do właściwego powołania i realizacji. Proszę Cię, Matko, o rozwiązanie węzłów moich duchowych zmagań, o umocnienie mojej wiary i o głębszą więź z Bogiem. Wierzę, Matko, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Wierzę, że Twoje matczyne serce pełne miłości wstawia się za mną nieustannie. Wierzę, że z Twoją pomocą wszystkie te węzły zostaną rozplątane, a moje życie zostanie uwolnione i przemienione. Dziękuję Ci, Matko, za Twoje orędownictwo, za Twoją miłość i za Twoją niezawodną pomoc. Niech moje serce będzie zawsze pełne wdzięczności i ufności w Twoją moc. Pamiętaj, Matko, o wszystkich moich braciach i siostrach, którzy teraz modlą się razem ze mną. Rozplącz ich węzły. Przynieś im ulgę i nadzieję. Niech każdy, kto woła do Ciebie, doświadczy Twojej cudownej interwencji. Zawierzam Ci, Matko, cały mój ból, wszystkie moje troski, całe moje życie. Oddaję Ci każdy splątany supeł z moją wiarą i ufnością. Amen. Moi drodzy, pamiętajcie, że jesteście silniejsi niż myślicie. Jesteście kochani ponad wszelką miarę. Macie w sobie potężną iskrę Bożą, która pozwala wam pokonywać wszelkie przeszkody. I macie Matkę Bożą rozwiązującą węzły, która zawsze jest przy was. Nie poddawajcie się. Wasza historia nie kończy się na problemach. Wasza historia jest historią zwycięstwa. Jeżeli ten materiał poruszył Twoje serce i dał Ci nadzieję, to proszę zostaw kciuka w górę. To pomaga mi dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują tej transformującej wiadomości. Koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które zmieniają życie. A w komentarzach napisz proszę, jak ta modlitwa wpłynęła na Twoje serce i jakie węzły chcesz powierzyć Matce Bożej. Dzieląc się swoimi doświadczeniami, umacniasz nie tylko siebie, ale i całą naszą społeczność. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie razem będziemy odkrywać kolejne drogi do życia w pełni wolności i radości. Niechaj Bóg Wam błogosławi i niech Matka Boża rozwiązująca węzły czuwa nad Wami każdego dnia. Do zobaczenia wkrótce.